Pozostało rozwiązać zagadkę. Moment. Okej. Co to za hałas? Dochodził chyba z północy. Aha. Cześć. Co to jest? To jest piramidogłowy. Kultowa postać. Stoi i się na nas patrzy. Jak słyszycie? Zagrożenie jest. Śmiertelne. Ma na głowie czapkę, która trochę przypomina tę z Ku Klux Klanu na przykład. Tyle, że czapka jest zrobiona z metalu. To jest taka trumna metalowa. Ma na sobie fartuch rzeźnicki. I na razie nic nie robi. Czy to dobry sygnał, czy zły? Kiedyś wam opowiem. Tak, bo to, że nic nie robi i w ogóle tylko tak patrzy, to ma głębokie wytłumaczenie. Dobra, <laughs> włazimy tu. I co? Ktoś przeżył zgon. Dosłownie? Przeżył. <laughs> Nie przeżył właśnie zgonu. Trudno przeżyć zgon.
Oh my God. Who could have?
Najlepsze jest to, że ta postać, która tutaj siedzi, z głowy wygląda jak nasz James. Taki sam przedziałek. Nie można spojrzeć dokładnie. Pamiętajcie, telewizja zabija. Internet jest lepszy. No, ostra jazda była. A, a, a. Jeszcze jedna rzecz. Klucz do pokoju dwieście dwa. No to tam wracamy się. Już pewnie nie będzie piramidogłowego. Nie ma. Znudził się. dwieście dwa to było tu. Eee. A. Dobra, chodźcie potwory. To jest dwieście dwa? A, to jest dwieście dwa. Myślałem, że tam już minęliśmy. No i? W sumie to nie pamiętam, co tutaj jest. Aha, okej. Napój! I czerwone coś w zlewie, nie mogę się przyjrzeć.
Tutaj sąsiadki. E, cienie. No tak, nie tylko cienie. Są tu też motyle. Różne ćmy. Ponieważ były wcześniej w tych klatkach. A teraz klatki są puste. A ćmy? Ćmy do światła. Spokojnie. To tylko muzyka. Tutaj jeszcze to nie jest tak irytujące, ale w jedynce to często było tak, że zastanawiałem się, czy to dźwięki naprawdę, czy tylko muzyka ambientowa. Okazuje się, że <laughs> zbyt ambientowa muzyka też nie jest dobra. A tutaj nie ma aż takiego problemu. Ten zamek się zaciął. Tu mamy dziurę, z której jakiś kwach wypływał. Albo coś zielonego, nie wiadomo co. Wszędzie leżą martwe motyle. Poza nimi nie ma tu nic ciekawego. Dobra. To co? Mamy dziurę. Co w takim razie zrobimy? Zrobimy dokładnie to samo, co ja robię przy okazji tego Zagrajmy i przy okazji grania kiedyś przez pewien czas, aż mnie nieśmiertelne stwory z, po prostu zniechęciły do grania. Czyli grać Silent Hilla czwórkę, robiąc przerwy i w tych przerwach zastanawiając się, czy ja chcę grać w to, czy nie chcę grać w to, bo straszne i jednocześnie jest tak przyciągające, że jest wielka konfuzja w głowie. No i to jest to samo. Wyciągnąć rękę i zobaczyć coś w środku, czy nie. Jest zbyt ciemno, by stwierdzić z pewnością. Coś jednak zdaje się leżeć w tej dziurze. Włożysz tam rękę? Czemu ludzie są tacy głupi i to robią? Nie wiem, ale ja też będę. Mówię ci, masz kijek. Uff. Już mi zadrżało. Tak, jeszcze raz. Gratulacje. Teraz to, to cały czas mi drży. Kluczyk do zegara. Okej. Tak, to było niezbędne, jak się okazuje. Ja mam zawsze wrażenie, że po takich sekwencjach ktoś będzie stał za nami. Całe życie z horrorami. Tak, tak to się kończy.
Dobra. Do zegara. To w tamtą stronę, co patrzyliśmy. Ta dwieście osiem. I jak można się domyślić, to będzie prowadziło do pokoju obok. Ta. Dwunogi i czteronogi. Pracują w kooperacji. Za mało nóg! Czyli tutaj jest elektryczność. A przynajmniej tak się zdaje. No to spróbujmy włączyć te lampki. Tu są... O, to jest przełącznik. Nic nie idzie. Hmm. Dobra. Więc... Otworzyć zegar da się teraz już. Zegar stanął na trzeciej pięćdziesiąt osiem i piętnastej sekundzie. Dostępu do tarczy bronią zamknięte drzwiczki. O, ciekawa informacja, za każdym razem losowany jest czas, na którym stanął zegar. Na razie nie dam rady przesunąć wskazówek. Aha, okej. Dobra, bo ja wtedy się zastanawiałem poprzednim razem, jak grałem, czy to na jakim czasie zaciął się, to czy to ma jakieś znaczenie. Okej, czyli to jest losowe. Więc otwieram zegar. W ogóle kto wpadł na pomysł, żeby klucz do zegara wpychać w jakąś dziurę? Czemu nie da się zbić szybki? Dobra. No i? Aha, okej. Dobra, ja stąd wyskakuję. Pokażę wam, jak przebiegał mój tok myślenia. Więc tak, przede wszystkim. Tutaj jest wydrapane. Blizny z przeszłości wyrwą gwóźdź, którym przybito czas. Gwóźdź, którym przybito czas, czyli coś, co trzyma ten zegar w miejscu. Spróbujesz pchnąć... O. Jakkolwiek bym pchał, nie pójdzie. No, bez względu na to, jak mocno bym nie pchał, zegar ani drgnie. Jakby przywarł do podłogi. Gwóźdź, który trzyma czas. Co my tu mamy? Więc tak, zacząłem się zastanawiać, czy to Henry, Mildred i Scott, które ewidentnie do czegoś służy, wskazuje nam na przykład liczbą liter to, która godzina ma być. No bo są trzy nazwiska, więc prawdopodobnie, nie wiem, piąta Druga wskazówka na siódmej, czyli tam trzydzieści pięć i jeszcze trzy, nie, pięć. Tutaj się nie zgadza, ponieważ nie możemy ruszać wskazówki sekundowej, a ona stanęła na trójce. Więc potem zacząłem się zastanawiać, czy coś może pierwsza wyróżniona litera nie znaczy. Czyli H M S. Czy kolejność w alfabecie jest znacząca? Ale to też było jakoś tam osiem, dwanaście, osiemnaście, coś w tym stylu. No to też nie bardzo pasuje. I teraz najlepsza opcja. Co tak naprawdę, ja jakoś, nie wiem, patrząc na to po raz drugi czy trzeci, zobaczyłem. Spójrzcie, co jest obok. Po lewej. Mamy trzy zadrapania, które mają połowiczne strzałki, które z kolei jeszcze mają dwie kropki po lewej i po prawej. Ta kropka wyróżniona gruba, od której prowadzi strzałka, to jest środek zegara. Od góry do dołu jest godzina. Na samej górze to, że jest lekko wychylona strzałka, to znaczy, że rzeczywiście jest ta dziewiąta parę. I ile to parę? Mamy drugą strzałkę i wskazuje na jakąś dziesięć po. Więc rzeczywiście trochę powinna być wychylona. I ta ostatnia strzałka wskazuje dokładnie tak jak sekundowa. Stąd mogłem właśnie określić, która to która. No i proszę bardzo. Generalnie brute force'em też można zrobić tą zagadkę, mianowicie brać po trochu i czekać na klik. Coś jak w sejfie. Dobra, więc ma być dziewiąta dziesięć. Proszę bardzo. Tak, a brute force to oczywiście metoda napałowa. Czyli robię, aż się uda. Bez myślenia. Tak, teraz pchniemy. No i poszła. Żadnych zaskoczeń, nikt na nas nie czeka po drugiej stronie. Chociaż kto wie. Te. Halo? Tu jest pusto. Tu jest pusto. Tu się zamek zaciął. Tu też się zaciął. Tutaj pusto, aczkolwiek jakieś prześwity są przez te drzwi. Nie da się przejść.
Kolejny zacięty zamek. Save point. Skorzystamy. Możliwy zapis. Ja już niedaleko dalej przeszedłem, ale w takim razie pójdzie nam znacznie szybciej, bo chyba teraz gram z godzinę. Mam napój i jestem w miejscu, gdzie byłem po jakieś półtorej godziny. Tutaj też białe jakieś prześwity. Hmm. Ciekawe. Jak? Piramidogłowy? Nie. Nie ma żadnego szumu. Chyba nic nam nie grozi. To jest ta krata. Tu jest zadekowane okno. No i klatka schodowa. Więc teraz ja już w sumie... To jest mniej więcej moment, gdzie się skończyła moja przygoda. Aha, najpierw poszedłem na górę. Podążajmy śladami. O, tutaj są naboje. Sporo tych nabojów mam. Na razie nie używam. Dobra, na górę idę głównie dlatego, że jeśli mam wyjść z tego budynku, to dołem raczej, a nie gdzieś górą. dwieście dziewięć, zamknięte. Tu są wrogowie, dwieście osiem zamknięte, trzysta osiem. O, to otwarte. No i proszę bardzo. Zgaś latarkę. Poszedł sobie.
Cudownie. Wiele osób uważa, że to był gwałt. A przecież zobaczcie sobie sami. Żadnego gwałtu tutaj nie było. To było po prostu zabójstwo. Przez zlew. Próbował spuścić zlewem te manekiny. Potem porąbał. Wiele osób przypisuje piramidogłowemu myśli jakieś perwersyjne. Okazuje się, że to zupełna nieprawda. No bo co by nie było, widzieliście tam, żeby rozpiął fartuch chociażby? Nie. I to nie dlatego, że grafika słaba. Gdyby trzeba było, to by taka animacja była. To ma też głębszy sens, którego jeszcze nie mogę wam zdradzić, ale pamiętajcie o tym, co powiedziałem. Ach, tutaj jeszcze coś jest. Klucz na dziedziniec. Cudownie. A, tu się oddalam. Tu był też kolejny klucz, tak? Moment, gdzie ja w ogóle jestem? Tak. Tutaj, tu na środku, było miejsce, w którym była krata i ta dziewczynka <laughs> nam kopnęła klucz. W ogóle skąd się wzięła tu dziewczynka i dlaczego nie została zjedzona dotychczas? Nie, żebym chciał, żeby została zjedzona. Ja tam jestem, cóż, pozytywnie nastawiony do ludzi. Ty, gdzie jesteś? Kluczu, kluczu. Oh. A tu? Tu jest amunicja. <laughs> I teraz muszę się przebić. Do tego szybu nie da się nic puścić. Idę, idę, idę. Nie zostanę zażygany. Nie dziś. Okej, tam w drugą stronę trzeba iść. trzysta cztery. Paradoksalnie, bardziej się boję teraz z wami, bo bardziej się wczuwam, niż grając samemu. To może być dziwne. Oho. Klat... What? Uno momento. Co, jak, gdzie? Tego chyba nie kojarzę. Jestem tutaj na klatce schodowej. trzysta trzy jeszcze nie sprawdziłem. Tam były potwory. No dobra, sprawdźmy.
Hmm. Już się zaczynają momenty, których nie pamiętam zupełnie. Nie sprawdzałem ostatnio. trzysta trzy, można wejść. Tu są wrogowie. Gdzie? Nie widzę. Mero, nie bądź przeciwko mnie. O, fu. Tam brzydale są. Ale mam napój! Napój na wszystkie problemy świata. Nie, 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 nie. Dobrze, dobrze, dawaj jeszcze raz, zanim żygnie. Jeszcze chyba jeden jest. To tyle? A jednak. Apteczka, apteczka. Bierz ją! Naprawdę, bierz ją. O, podnoszę apteczkę. Rozkład. Jak długo ten rozkład tutaj toczył to miasto? W końcu, no maks trzy lata. Nie, no nie wiadomo. Nie wiadomo, kiedy byli ostatnio z Mary. Okej. Piękny portret. Facet wygląda, jakby płakał czymś czarnym. Rzewne czarne łzy. To wywalona dziura. Dobra, to nie ma nic. Telefon raczej nie zadziała. Dobra, to gdzie idziemy? Ja w takim razie proponuję iść na niższe piętro, na razie na północ. Potem zobaczymy, co jest z tym wejściem. Czy jest jakieś przejście tam dalej? Mhm. Potem pójdziemy na drugą klatkę schodową, tutaj. I zobaczymy, czy jest jakieś przejście. W ogóle po co ona jest? Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Te dźwięki. Okej, teraz na sam dół. Są tylko trzy piętra, więc luz. Okej, tu jest wejście. I kartony zabójcze. To jest zamknięte. Czyli pewnie później będziemy mieli klucz skądś. Ta. No dobra, to wracamy się tam. Więc już mi się zaczyna przypominać. Okej. Teraz trzeba iść przed siebie.
Czekają na nas. Hello? Ja tu wchodziłem? Wchodziłem. <laughs> Raczej próbowałem. Nie da się wejść. Dobra. Klatka schodowa. No i chodźmy na dół. Ciekawe. Cały czas mnie ciekawi ta dziewczynka. Co? O co chodzi? Co ona tutaj robi w ogóle? Oprócz kopania nieznajomych po nogach. Dobra. Tu są skrzyneczki na listy. I nic. Teraz otwarte. Czy to te, ten klucz na dziedziniec? Hm, pewnie tak. Właśnie? Tu coś jest? Nie, to decha. Okej, tędy przejdziemy. dwieście, sto pięć. Tak, wiem, że tu na końcu jest zgrzewka oranżady. To by dopiero było hitem wśród tych kacowiczów wszystkich. Zgrzewka oranżady, sześciopak gazowanego soku pomarańczowego w puszkach. Leżał w przejściu na piętrze. Dobra, sto siedem. Zamek się zaciął. Tutaj też najwyraźniej zamek się zaciął. Kolejne drzwi. Jeszcze jedne były co najmniej. sto pięć. Cudownie, wszędzie zacięte zamki. W takim razie idziemy tu na pół piętro. Pół piętro? Pierwsze. Aha. To też. Nie mogę otworzyć tych drzwi. Moment, ja poszedłem jakoś dalej. To już prawie koniec tego, gdzie poszedłem. Jak ja to zrobiłem? dwieście dziewięć? Tak, zapis. Czerwony... A, jasne. Dobra. Tak, już wiem, o co chodzi. No i jeszcze ten syp oznaczony kółkiem. A kwadratem jest oznaczony punkt zapisu. Dobra.
W takim razie tędy nic się nie przebije. Idziemy znowu górą. To pewnie po prostu skrót dla nas, że te drzwi są otwarte. Nie wiem, czy się przyda kiedykolwiek. Wiem za to, że teraz idę znowu. Hm. Te kraty niestety przeszkadzają. Halo, halo?